Witam was, ja jestem BigOrzeszek, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Battlefield Heroes. Jest ze mną?
Konrad.
No. <laughs>
Ale ten początek był zajebisty, tak równiutko.
Aha!
Co dziwne jest, jak zombie ma pomysł.
<laughs> Jesteś zombie.
Co ja jestem? Zombie jestem.
Właśnie też się tak zastanawiałem, czym ty jesteś. Jesteś zmutowanym demonem śmierci z dupy krokodyla.
Czymś jestem na pewno. O fuck.
Czymś na pewno.
Ale mi plecy zrobił.
Fuck, ale mi ten fraps ścina. What the fuck?
Koleś bije.
Ej, komputer mi się nie chce ogarnąć, bo z frapsem mi ścina. Ej, ej, ej.
Koleś ma tą broń, co ty.
Mam nadzieję, że nie będzie aż taki odczuwalny na filmiku.
Szkoda, szkoda. Ej, ja wbijam dziś do klubu, laski tańczą na rakietach.
Gdzie?
Prawa autorskie.
<laughs> Prawa autorskie.
Autorskie prawa. Wbijam dziś do klubu, laski tańczą na krokietach. To jest nasza piosenka już.
Ulecz mnie.
Nie wiem, jakbym miał, to bym cię uleczył.
Dzięki.
To ten cię zastrzelił? Spoko.
A, B, B. W ogóle nie zauważyłem, że zacząłem nagrywać.
Granata mu rzuciłem pod...
Ty tak mówisz, tak równiutko zaczęliśmy w tym samym momencie, a ja dopiero teraz się skapnąłem tak, że nagrywam. I to było straszne. Ale ja wcześniej... Co ja gadam?
Co ja robię na tym świecie? Czemu mnie spłodziła mama, a nie tata? W zasadzie tata mnie spłodził, ale mama mnie wypoczęła. Znaczy wypoczęła? O mój Boże, co ja powiedziałem?
<laughs> Wypoczął.
Czemu wypoczęła?
Jesteś wypoczęty.
Jestem wypoczęty. <laughs> Po całym siedzeniu w brzuchu mamy. Jestem wypoczęty.
Ogarnij.
Dobra, dawaj na ich flagę, bo tam widzę już na szóstym zmyśle, że jadą.
Dobrze.
Jadą!
Boże, brzuch mnie boli przez ciebie.
O, właśnie przyjechali.
No. Jechali. Jechali.
Zaszczelę go? Zaszczelę go. Na całe HP, nie?
Co mi tak net ścina? Masakra. Masakra. Oh my god. Zasłoniłeś mi. Ucieka, ucieka z flagą! To uciekł.
No, już chyba uciekł.
Co ja robię? Jestem przyzwyczajony, że miałam bazukę.
Ale mnie koleś przeleciał.
Już kurczaczki. Zabił mnie.
Koleś mnie przeleciał. Znaczy... Przejechał.
Przejechał. Takie przyzwyczajenia, od razu się tak mówi.
Tak.
Fuck! O, fuck! No.
Juhu, cześć!
Dzięki.
O, jak odleciał. Rafał, chodź na ich flagę. To jest śmieszne, że to auto mi właśnie spadło przed twarzą.
Jej, mam rangę kolejną. Jestem taki dumny z siebie.
A to auto mi właśnie spadło przed twarzą, co przed chwilą jechało.
Dobrze.
Chodź, Rafał, na ich flagę, bo tam ich nie ma.
No idę, idę.
Tutaj są. A! Plecy mando, mando plecy, mando plecy, mando plecy.
Ja tak się na ciebie patrzę i nie ma żadnego manda, a ty śpiewasz mam do plecy. <laughs>
Też ja do Boga odrzuciłem blastem, jego nie widziałeś po prostu.
Ja cały czas to śpiewam.
O! 60 HP, no miał być medyk, a nie. <laughs>
Medyk!
Właśnie.
Medyk!
No, dzięki.
Medyk! Konrad, medyk!
To nie TF.
Medyk! Medyk!
Pomyliłeś gry.
Mam 4 HP, medyk.
Jadę tam.
Jedź do mnie, Konrad.
Ale jestem noob driverem i nie umiem jeździć. Właśnie jestem przy pierwszym drzewku i cały czas w niej walę.
Gdzie ty jesteś, bo... Nie no, ich jest za dużo, Konrad. No
Lecę! Znaczy jadę!
weź mnie uratuj, co?
Wezmę cię!
Gdzie?
<laughs> Czekaj, już prawie jestem, wytrwaj! No <laughs> właśnie
No, kurczę.
przed tym jak przyjechałem, właśnie widzę, jak poleciał.
Widziałem. Pomściłeś mnie.
No proszę. Tak za darmo.
Znowu mnie tak ścina. Oh my god. Cóż to się dzieje z moim netem? Albo to nie z netem, z kompem.
Szkoda, szkoda. Ej, ja wbijam gdzieś do...
Może to dlatego, że nagrywam na C, znaczy na D, znaczy... Co?
<laughs> Dlatego, że nagrywam na C, na D. A teraz taka rozkmina, na którym na dysku nagrywam?
Nie, bo zmieniłem dyski, nie wiem na którym. Powiedz mi, którym, Konrad, ty wszystko wiesz, jesteś wróżką.
Na E!
Tak. <laughs> Na X.
Dyski E są najlepsze.
Tak.
Właśnie mi przeleciał przed twarzą koleś z flagą, nie?
No. A właśnie, jak ja mam dzisiaj bronię? Mam RKM Maxa i M249.
Maksio to był ten piesek z reklamy. Znaczy nie, z bajki.
To był chyba Reksio.
Maksio.
Reksio.
Przepraszam, kolega, jestem lewy.
O, <laughs> Maxio. Widzę twojego trupa.
Czekaj, czekaj. Co za debil na mnie nie poczekał nawet z autkiem.
Gdzie? Gdzie? Co? Jak?
To za miły kurczaczek na mnie.
<laughs> O.
O, przeklinam cię, kurczaczku.
Wiesz co, ja nagrywam z Duel of Champions, to jednak nie będzie tylko kanał BFH.
Duel of Champions to ta głupia gra. Żartuję, to ta, w której ty jesteś dobry, a ja jestem słaby. A tutaj mamy na odwrót, haha.
Wal się. Ej no, wcale aż tak źle mi nie idzie.
Zobacz na punkty.
Cicho, tylko 500 punktów. Tak, jestem bardzo dobry z matematyki. <laughs>
534, kolego, ty to tutaj <laughs> sobie nie zmniejszaj.
Fuck, nie przeładowałem! Jaki fail!
O, będę miał kolejną rangę.
Fail!
To jest po korporal, po tym kapralu. Coś po kapralu. No bo korporal to
Korporar!
korek.
Konrad, mistrz angielskiego!
Jej! Miałem z angielskiego czwórkę. Bo pani za brak zadania wpisywała pałę. <laughs> No, sami sobie dopowiedzcie resztę historii. <laughs> Auć!
Ratuję cię, Konrad!
Fuck. On bije z tego, co ty masz na komandosie, tego głupiego.
Tej fabki, ma łapki?
No tej fabki, łapki, fabki.
No gdzie oni się spełnią w ogóle?
No tu!
A, bo nie było ich nigdzie. No. Wysiadasz, panie, czy nie?
Pani! Pan wysiódł czy nie?
Konrad ze Śląska. <laughs>
Jego tata myśli, że Małopolska, to, że jak jestem z Małopolski, to jestem góralem.
Tak.
Weźcie, napiszcie w komentarzach, tata Rafała nie zna się na góralach.
Mój tata jest nieogarnięty.
To nawet się zrymowało.
<laughs> Na górach.
Tata Rafała nie zna się na góralach. Na taki rym. Czuję i nawet tego nie rapuję. Yo.
What the
Jo cię wysadziło.
Na piątce trup trap. To się nazywa mądrość.
Trup trap?
Wolność wyboru.
Tylko w Ikei. Ikeły.
O, mam flagę. Chodź, odniesiemy ją. Będę... Strzela do mnie. Ja nie, ja jej nie odnoszę. Ja będę tutaj sobie fajnie cieszył się życiem.
Ej, oni nie przejęli tam czasem na środku, bo tutaj nie widzę, żeby się spełnili.
No to cześć.
Cześć. A chyba przejęli na środku, bo tu się nie spełnią.
Właśnie, też tak pomyślałem. Kurczę, co ja...
Ej, plecy, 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 plecy. O, fuck.
Bo gdzie oni są, no? O, są, okej. O, pifa, pifa, pifa. Jak mi ukradł chamsko.
A, słone!
Jakie to było takie... O nie, tam jedzie samochód, ja go muszę zastrzelić.
Napiszcie w komentarzach Rafałowi, co to są ziarenka smaku, bo on jest taki nieogarnięty, bo go mama nie kocha, że on nie wie, co to są ziarenka smaku.
O. No co? Nikt nie wie.
On nie wie, co to jest wegeta, ludzie!
<laughs>
Jeszcze mówi, że mleko się bierze z Tesco. Widzicie, takie są dzisiejsze dzieci, cały czas na tym komputerze.
Wal się.
Cały czas. Życia nie mają. Na rower czy coś nie, to mama musi zmuszać, żeby wyszedł.
Albo widziałem taki filmik na YouTubie. Widziałem taki filmik na YouTubie. <laughs> Mama się pyta dziewczynki, co to jest? Skrzydełko kurczaka.
Ale co to jest skrzydełko, kurczę?
Że tam była kura. Jezu. Była kura! A to dziecko skrzydełka kurczaka.
<laughs> Skąd się bierze mleko? Z Tesco!
Z kartonu. <laughs>
Z kartonu. Z kartonu to już wyższy poziom jazdy, to już przynajmniej wiesz, co to jest karton.
O, koniec. No dobra.
Poczekaj jeszcze staty, staty.
No dobra, staty, niech ci będzie, no.
Niech zobaczą, że ja mam dwa razy lepsze staty od ciebie.
Bal się.
<laughs> Ten na samej górze to ja!
Właśnie, zapomniałem powiedzieć. PLCraft My Play, czyli Konrad, on nuba szuje, on 25 level. I się dziwi, że ma takie staty, nie?
Nie mam soltka w Royal mniejszym poziomem.
Co? Patrzcie, patrzcie, kurde go. 25 level, widzicie to? Patrzcie, widzicie ten napis?
E tam noob, prawie wszystkie levele tam były takie same jak ja.
Patrzcie go. Tak, 12, 16, 13, 13, 13.
Ej, gdzie się wziąłeś? No dobra, ale chciałem z tobą pograć soltkiem, mógł czego ekspić.
Nie, ja chciałam przestać nagrywać, a to nowa mapa. No dobra, to się z wami żegnam, cześć. Narka. Konrad, bye bye.
Bye, bye.